Dzień dobry, Zumba Fani. Zaczynamy właśnie
Vlogowanie i jedziemy do Polanicy!
Tak.
Emocje sięgają zenitu.
Witam Was wszystkich. Właśnie jesteśmy już wszyscy w autokarze. Mieliśmy krótki postój i ruszamy do Polanicy, więc zaczynamy vlogowanie. Śledźcie nas na naszym kanale i do zobaczenia w Green Restie. Widzisz swoją torbę?
Tak.
To idź i ją przekładaj.
My już jesteśmy w Green Restie i zaraz będziemy się rozpakowywać.
I zaczynamy vlogować.
Będziemy zaczynać nasz pierwszy dzień, a jutro będą pewnie mnóstwo atrakcji.
Bo on nie mógł się pogodzić z tym, że się z tobą koleguje.
Czyli wybrałaś przyjaciółkę, a nie, kole, a nie chłopaka?
Tak.
Ale ona się poświęciła. Doceniasz to?
Tak, bardzo. Ona nigdy nie docenia.
Jesteśmy w Przemkowie?
W Polanicy Zdrój.
Ale nie, w jakim mieście?
No chciałabym, żeby na przykład było spaghetti z pomidorowym sosem. Albo pierogi z kapustnymi grzybami. <laughs> Bardzo lubię.
A ja frytki.
A ja bym chciała, żeby był zestaw McDonalda.
Ja rybka z frytkami.
A ja bym chciała schabowego.
A pan Tomek co by chciał?
Kaszę gryczaną ja bym chciał.
O, o fuj.
Ja bym wolała na przykład mieć starszego chłopaka niż ode mnie, bo tak by było lepiej.
Ja nigdy nie byłam na vlogu. Ja byłam w dwa tysiące dziewiętnastym na teledyskach.
No, to całkiem niedawno.
Kocham was, Zumbo fani.
Co robicie?
Sprzątamy, bo pani mówiła o jakimś konkursie na czystość.
Chcesz wygrać ten konkurs?
Ja żyję wygraną.
No na razie to my w pokoju sprzątamy, bo jest brudno.
Brudno?
No, bo my się tak na, najpierw na... Wepchnęłyśmy wszystko do szafek, a potem dopiero dziewczyny pan nas kameruje.
My już nie mamy wieszaków.
Każdy pokój codziennie będzie sprawdzany pod względem czystości.
Zawsze dbajcie o to, żeby mieć butelkę wody ze sobą. Są upały, trzeba pić.
Sanepid może nam wejść do pokoju, jak nas nie ma?
Tak, tak. Może.
Kiedy się kupi na przykład jakiegoś gniotka albo gluta, to można go mieć przy sobie, ale się po prostu nie
Nie, oddaje się od razu.
A jak jest na przykład jakiś owoc, to trzeba go brać?
E, u mnie pływanie, piłka, koszykówka, rower.
O, jeszcze zdobywanie szczytów!
A jeden taki ulubiony sport, który macie?
Piłka nożna.
Rolki.
Czekaj.
Pływam, ale jakby nie umiem pływać.
Ja jestem team bieganie.
Ale co, na krótkie dystanse, długie?
Raczej na krótkie.
Aha, czyli jesteś sprinterem.
Futbol.
Okej, very nice English. A skąd ty wiesz?
Że to turbacz?
No bo ja nie wiem, że to turbacz. Ty mnie kłamiesz chyba. Znasz się na górach, Tasiu?
Nie, bo zdobyłem turbacz i pamiętam, jak wygląda.
Witajcie Zumbofani. Pierwszy dzień w Polanicy Zdrój. Rzut pocieszenia! Rozpoczęliśmy obiadkiem, małą integracją. Ja ze swoją grupą gramy właśnie w dwa ognie. Arcyciekawy mecz, chłopacy kontra dziewczyny. Jak na razie jest wyrównanie. Mamy cudowną pogodę, więc zapowiada się wspaniały, słoneczny tydzień, w którym nie braknie nam emocji.
Tak, my prowadzimy. Dziękujemy za wsparcie pana Tomka.
Jest super!
Tak.
Ależ brawo, piękny chwyt!
Raz, dwa, trzy.
Jeszcze raz!
Raz, dwa, trzy.
Cześć Zumbofani, witamy Was w pierwszym dniu naszej kolonii. Moje roztańczone dziewczyny dają czadu, mogą korzystać z trampolin, ale wolą tańczyć. Troszkę tego nie rozumiem.
Bawimy się świetnie. Pilnujcie swoich chomików.
Dokładnie. Nie przekarmiajcie marchewką. To złe.
Pamiętajcie, żeby się dobrze
nawadniać. Cisowianki polecamy. Najlepsza w Polsce.
Grupa nasza się nazywa Parówki Pana Tomka. Parówki Pana Tomka, tak. I idziemy po kolacji na miasto. Pa! Tomka.
Pa! Bo mi coś wleciało do nosa.
Cześć Zumbofani. Właśnie idziemy na miasto.
Cześć Zumba fani! Hej Zumba fani! Najlepsze przyjaciółki na zawsze!
Najlepsza kolonia! Jest super!
Jest bardzo super!
Ja umiem mru- nie mrugać przez dwie minuty.
Przyjeżdżajcie na obóz zumby. Właśnie idziemy na lody. Znowu jadę sam.
Mango z marakują i Oreo.
Jest mi zimno, ale jem loda, więc... Szaleństwo! Proszę pana, czegoś takiego jeszcze świat nie widział. Pepsi za siedem pięćdziesiąt.
No witam szanownych zumbofanów. Rozpoczynamy dzień drugi. Dzisiaj atrakcje Fun Park, Festiwal Kolorów, Baloniada. Kolorowy dzień, tak zwany. Takie mamy widoki z okna. W oddali widać góry, piękną mgłę. Pierwsze co, gdy otwieramy okno, pada mi pada na twarz piękny promień słońca. Piłkarze już rozpoczęli trening, a my budzimy dzieci i rozpoczynamy dzień z uśmiechami.
Ja sam nie wiem, co się dzisiaj dzieje, ale dzisiaj jest... Ale Anglia wygrała w meczu Anglia-Niemcy złotą piłkę.
Chyba musicie się wziąć, panowie, za utrzymanie lepszego porządku.
Ja z Iwanem wstaliśmy chyba o czwartej rano, ale potem poszliśmy jeszcze spać.
Właśnie się ubieramy na kolorowo, bo jest konkurs, kto się najbardziej kolorowo ubierze.
Jest
Ja mam bardzo kolorowe.
Co robi parówka na słońcu?
Nie wiem.
Smaży się.
Dobre, dobre.
Co masz do jamników? Nie ufam parówkom z nogami.
Dobre, dobre. A żarty zamknięte na klucz.
No to tajne nasze żarty.
Prawa autorskie.
Czoło! Plecy! Pupa! Plecy! Brzuch! Pupa! Grzybek!
Cześć Zumbowani, chciałobyśmy zrelacjonować dzisiejszy dzień na kolonii.
Właśnie jesteśmy po zajęciach ruchowych z panem Tomkiem.
Graliśmy w kwadranta i wykonaliśmy ćwiczenia z grzybkami.
Właśnie czekamy na zumbę i rozgrzewamy się na trampolinach. Nie możemy się doczekać. Jupi!
Jupi! No i się cieszę, no bo mamy fajne towarzystwo w pokoju.
No i co tam, zumbofani? Mało do was mówię, zauważyłem, więc musimy zaległości szybciutko uregulować. <laughs> Sytuacja wygląda następująco. Dwie grupy tańczące z panią Anią zumbę zamieniają się teraz z tymi grupami, z które miały ze mną zajęcia ruchowe. Gramy w chowanego. Zaraz wam pokażę, jak to w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zaklepywano się. Tylko cicho, nie zdradźcie mojej kryjówki, a ja jestem skitrany za drzewkiem. O nie, idzie tutaj. Pokażę wam, jak biega najszybszy opiekun kolonii.
Nie udało mi się zaklepać, bo tu Anastazja jest mistrzem poszukiwania, aczkolwiek Patrycja delikatnie chyba jej podpowiada, co nie jest do końca fair. <laughs> Jak ty mnie zobaczyłaś?
Bo tam czarne coś było i ja wiedziałam, że kamerę pan nosi ze sobą. To ja chodziłam od godziny dziewiątej do dwudziestej trzeciej.
Aha. No i to jest prawdziwy sportsman, a nie tam parówka typowa. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, szukam! Raz, dwa, trzy, Alina! Raz, dwa, trzy, Weronika! O nie! O nie, o nie!
Brawo, Ula! Zaklepujemy za siebie!
Zaklepały się, no nie. Gratulacje. A ktoś tam się chowa. O, o, kuka, kuka. Kto to jest? Kto to jest? <laughs> Widzę was!
dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści, szukam! Kopciuszek! Dafne. Stitch! Ezo! Roszpunka. Czyrek!
O, to ja! Gramy tutaj z dziewczynami w taką super grę.
Gramy w, jak to było, e, owoce i warzywa, tylko że księżniczki są. No. No. Księżniczki no. I Szrek. Panie Szreku, proszę wyłączyć kamerę.
Dokładnie, gramy w owoce i warzywa i w księżniczki i w Shreki.
I on był Szrekiem, ale przegrał.
Cokolwiek to oznacza. I może nie będę tłumaczył zasad.
Dobra, gramy.
Po obiedzie godzinka na telefony i ruszamy na Fun Park. Jest świetna pogoda, no i nie zapowiada się, żeby się ona zepsuła, więc doceniajmy tę chwilę.
Dafne! Dafne!
Super parówki! Ra, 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 ra.
Ra, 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 ra. Pan Tomek zna nasze sztuczki. Ra, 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 ra.
Witamy naszych zumbofanów w drugim dniu naszej cudownej kolonii.
Hej!
Tak, sytuacja wygląda następująco. Dotarliśmy do Fun Parku. Pogoda nie jest już tak sprzyjająca jak była, ale najważniejsze jest to, żeby nie spadł deszcz, ponieważ gdy dmuchańce są mokre, zabawa nie jest już taka cudowna. Jednak w takim składzie pogoda w sumie nie stanowiłaby problemu, bo my jesteśmy najlepszą ekipą, co nie?
Tak! Kochamy was! Trzy godziny temu się wywaliła.
Dwie minuty temu się wywaliła.
A nie mogę się doczekać, żeby skoczyć na...
Bungee.
Na bungee? Nie wiem, czy są tam bungee.
Nie ma!
Czyli emocje są duże, jak na grzybach.
Tak.
Będzie zabawa.
Bardzo duża zabawa.
Imprezowe bransoletki.
I się mówi.
Można w nich wejść też dzisiaj na dyskotekę.
Proszę na siebie uważać, zachowywać zasady bezpieczeństwa, czyli nie pchać się na siebie.
Ej, jeszcze jedno. Nie mam jak wykręcić!
Kierownicą, czy nie ma?
Jest!
Witam! Ja teraz ja! Ja też! Emocje są jak na grzybobraniu! Nie no, są o wiele lepsze. <laughs> No właśnie! Dziesiąt chrupków dla mojego kota, mamo!
E, właśnie jesteśmy w funparku, dobrze się bawimy, mieliśmy trzy godziny spokoju, w sensie wychowawcy, nie dzieci. Za pół godziny kończymy, a dziewczyny właściwie to nie chcą kończyć, sami zobaczcie.
Mam cię nie nagrywać?
Nie.
Ale że nigdy?
Nigdy.
Czy czasami mogę?
Dobra, czasami, ale nie tak.
Kim chcesz zostać w przyszłości?
Bardzo bym chciała robić plastykę dla dzieci.
Lubisz malować?
Malować, robić różne rzeczy plastikowe. Jeszcze nie wiem, ale no, chyba testerem. Ja bym chciała pracować w barze.
A czemu w barze?
No bo lubię otwierać puszki. Ja piłkarzem. Ja chyba też.
A w jakim klubie byście chcieli grać?
Manchester City. Barcelona. Niech pan zgadnie, jak mam na nazwisko.
Weronika Parówkowska?
Nie. A ja, ja pana.
To ty masz Parówkowska.
Nie. Pana, a pan...
Nie wierzę. Parówczyńska?
Nie. Pana...
No i co? Wróciliśmy z funparku. Jesteśmy po kolacyjce, ale na dobitkę, żeby uzupełnić jeszcze kaloryczność, którą spaliliśmy na funparku, robimy ognisko za chwilkę. Przed ogniskiem robimy jeszcze baloniadę. Mamy tutaj świetny patent na dmuchanie balonów. Jessica jest naszym pomocnikiem. O, właśnie chłopacy przyszli też. I tutaj już reszta ekipy. Widzieliście takie coś kiedyś?
Ja widziałam. Na YouTubie takich pełno jest.
Niemożliwe. Mi się wydaje, że my jesteśmy pierwsi na świecie.
Ja widziałam pełno.
Oliwier, powiedz, że pierwszy raz widzisz ten patent.
Pierwszy raz widzę.
Dobra, nie.
Sprzęt.
A to jest
To zobaczysz.
Jest mega!
To, co widzieliście, to był oczywiście festiwal kolorów, a teraz druga runda kolorowego szaleństwa. Przed nami challenge balonowy. Dzielimy wszystkie dzieci na dwa zespoły i będą musiały ładować amunicję balonową i na sygnał rzucać w swoją stronę. Jesteście już gotowe?
Ja jestem Wersow.
A nie Young Leosia?
Jak Leosia życiem.
Yeah.
Ratujcie!
To, co widzicie, to jest boisko specjalnie zbudowane na ten szczytny cel, którym jest ten challenge balonowy. Deska środkowa wyznacza środek boiska, tamte deski wyznaczają krawędź boisk, tak jak w dwóch ogniach. Macie boisko, którego nie możecie przekraczać. Jak wy się nazywacie?
Kabanosy! Parówki!
Parówki kontra kabanosy. Walczymy o tytuł mistrza sklepu mięsnego. Kabanosy ładują magazynek.
Pani Ania się wyżyje. O nie, niedobre!
Dobra. Oczywiście tam jest istne wariactwo, a ja pokazuję, jak wygląda sytuacja po drugiej stronie obozu. Proszę zobaczyć, jak nastroje.
Tak, tak. Super, super nastroje.
Kiełbaska usmażona dla mnie jedna?
Jeszcze nie, jeszcze trochę.
Okej. Okay.
Panu już podziękujemy.
Druga pani tutaj popada w melancholię, wpatrując wzrok.
Nie, po prostu poparzyłam sobie nogi.
A mi od balonów pewnie by było zimno, więc ja się nie rzucam balonami.
Idź się na grilla już!
Dzień dobry. Zumpowani przed chwilą była wojna na balony, jak widzieliście. I teraz idziemy na ognisko zjeść drugą kolację.
I
Ale co, dzieci brudne to dzieci wesołe?
Nie, um, zależy.
No.
<laughs> Dalej dziewczyny, chyba nie tańczyłyście nigdy w deszczu.
Robimy dyskotekę pod deszczem.
O Boże, ja już jestem cała mokra.
Teraz moja ulubiona piosenka. Tańczymy.
Zielone, robię sobie zielone, bawię się łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest? Zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest? Kwa, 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 a tam jest żaba!
Biedna.
Proszę pani, on na nią nadepnął.
O, skacze jednak. No nie widziałem.
Zdjęcie zrobić.
Taka sytuacja.